Cześć, siemano.
Siemano.
E, witamy Was w kolejnym odcinku. Tak jak już pewnie widzieliście, przyjechaliśmy tradycyjnie na stację Orlen. Idziemy z Krzychem, walniemy sobie, ja oczywiście jakieś latę, Krzychu, mokkę, nie?
Mokre.
<laughs> Już się nauczyłem, jak urządek, kurwa. <laughs> Mokka bez cukru, kurwa, <laughs> dużo mleka. No idziemy strzelić jakąś kaweczkę, szybko jakiś plan, gdzie jedziemy. Mamy w sumie dwie, trzy miejscówki do wyboru, o których gadaliśmy wczoraj tam na Messengerze. No zobaczymy, idziemy, napijemy się kaweczki i, i coś sobie wybierzemy. Podjęliśmy w sumie decyzję, że nie jedziemy w stronę, w stronę Rybnika, bo miał być mały gzel lub normalny, zwykły gzel, ale wpadło na wodę Olzę numer sześć trzy trzy. E, dlatego, że mamy zamiar sobie troszkę pojeździć po miejscówkach, znaleźć jakieś może nowe miejsca na wakacje, więc tam mamy w sumie lepszy, lepszy dostęp i bliżej troszeczkę jest niż targać później z Rybnika znowu na Olzę, a tak ta woda tam wygląda całkiem, całkiem nieźle. Nie byłem nigdy na tej wodzie, nie wiem, czy ta woda tam jest no pewnie uczęszczana, bo jeżeli zarybiana, to pewnie i uczęszczana. No nic, my dopijamy kaweczkę. Widzimy się na miejscu już, jak będziemy mieli rozłożone wędki. Zapraszamy Was do oglądania, zapraszamy Was na film. Odpalamy. Tak, słuchajcie, my już jesteśmy na miejscu. Tak jak Wam mówiłem, przyjechaliśmy na Olzę. Jest to P Z W Olza jeden, numer sześć trzy trzy. Idziemy zobaczyć na dół miejscóweczkę i będziemy się rozkładali. Niestety, ale ta miejscówka za plecami jest dosyć konkretna, ale wieje nam tutaj z Krzychem, kurczę. W twarz nam normalnie wali, więc przejedziemy to dookoła i znajdziemy sobie taką miejscówkę. Tam po drugiej stronie widzimy, że jest troszkę spokojniej, będzie wiało zza pleców, więc na pewno będzie się troszkę wygodniej siedziało. Jedziemy tam zobaczyć. Najlepsze w wędkarstwie jest szukanie miejscówek, miejsc, na których jeszcze nigdy nie byliśmy. Dreptanie po polach, patrzcie, jak mam buty upieprzone. Tak mnie Krzychu wyprowadził, że w polu <laughs> glina.
Glina buty z nóg ściągała. Przez takie pole się musieliśmy przeczłapać i niestety, ale miejscówka niedostępna. Nie będziemy taki hektar nosić gratów. Nie będziemy się denerwować. Jedziemy z powrotem od drugiej strony. <laughs> Co tam kombinujesz? Co? <laughs>
Trzeba zrobić nowy zestaw.
I tak, ja się biorę też za rozkładanie wędek. Dzisiaj na delikatnie będziemy się starali. Dwa fiderki. Pierwsza wędka to będzie wędka Tubertini Atrax Pro. Zaraz Wam pokażę tego kija i kołowrotek. Sprzęt, który będę dzisiaj testował. No a druga wędka to będzie mój poczciwy, stary, trzyczęściowy e, Delfinek Magma Light trzy. Co, masz flagmana? Będą brania, kurde, będą brania. <laughs>
Ty, co tu mieszamy dzisiaj?
Co masz, Bolanda?
Bolanda Karp, Robin Red korzenny. Taki czerwony.
O kurde.
Albo jedziemy coś w, ciem, w ciemne te. Mam Sensasa, Bre, Bremes i Gardons na płocie, nie?
Sensasa?
Płocie leszcze.
To ja bym raczej w to szedł, kurczę, co?
To.
No. Nie chcę herbaty.
Ja wiem, żebyś ty chciał co innego, no.
<laughs> Skąd wiesz?
Ha, bo jestem przygotowany.
<laughs> Masz co?
No patrz.
O kurde, to nie, pol to nie polskie.
Nie polskie, holenderskie.
Am Amstel Beer.
Pozdrawiamy kolegę Tomka, który to przywiózł.
No skosztujemy, skosztujemy. Mały browarek nie zaszkodzi, nie? Idziemy zobaczyć tutaj do Krzycha, jak ma przygotowany zestaw, bo tak ma to troszkę... No pokażemy wam, jak to ma w sumie zrobione. Tutaj ma... O kurde, ucieka mi. Koszyczek. Zobaczcie, na takim... Kurde. Jak to nazwać, Krzychu?
No jest stoper i
Stoper taki, nie? Który odpycha skrętkę po prostu od koszyczka. Skrętka w żaden sposób nie wejdzie też w koszyczek. No elegancko zrobione. Co to za firma?
to mamy zestaw z firmy Cresta.
Kresta.
Tak to wygląda.
To jest typowo do tego, czy to ma jakieś inne zastosowanie?
Typowo do feedera, no.
Typowo federowe. No fajne rozwiązanie. Teraz ja wam się już chwalę swoim pierwszym kijkiem. E, tradycyjnie będę łowił na skrętce, bardzo malutki koszyczek, dziesięciogramowy, skrętka, szybko złączka do wymiany przyponów. No i fiderek, którego będę dzisiaj testował, jest to wędka e, Tubertini Atrax Pro. Wędka trzymetrowa, dosyć króciutka, do czterdziestu gram wyrzutu. Wędka pełna, pełnoparaboliczna, będzie się wyginała. Kurczę, mam nadzieję, że od kołowrotka <laughs> do góry. Z tego co patrzałem, to bardzo fajny kijek, fajne opinie, więc na pewno dzisiaj to sprawdzimy. A kołowrotek, na który będzie, będę łowił, to jest kołowrotek Kolmika Altair cztery tysiące. Dobra, robimy rzut po rybkę, mam nadzieję. Zestawik na długim przyponie, haczyk, kurczę, chyba szesnastka albo czternastka. Kło, panie, ty przerzucisz. <laughs> Drugi zestawik gotowy. Dzisiaj łowię na same czerwone robaczki. W planach było na początku, że będę łowił na jakieś drobne peleciki, ale ja wiem, czy jest sens. Nie znamy wody, nie wiemy, czy cokolwiek ogólnie złapiemy i jedna wędka poleciała na pineczkę, druga wędka leci na czerwone robaki, tak jak mówiłem. Mój delfinek M trzy Light Magma. Tutaj moje stanowisko. Tak jak mówiłem, dwa fiderki na lekko. Pineczka, ochotka, czerwone robaczki, zobaczymy. Patrzcie, co się tutaj wyprawia. <laughs> Kurde, bufet jak się patrzy. Krzychu dzisiaj nam tutaj będzie serwował hot dogi. No ale co robić na rybach? <laughs> Jak nie biorą, kurde, nie no. Mamy prawie godzinę dziesiątą. Powiem wam szczerze, że ja już powoli tracę nadzieję na cokolwiek, nie? Kurczę, albo się ten okres zimowy niech kończy, albo niech faktycznie skuje lodem te kurcze stawy wszystkie, żeby można było chodzić przynajmniej i spod lodu tam coś potargać, nie? Ja dzisiaj ja honory, honory czynię i <laughs> dzisiaj ja honory czynię i testuję naszego hot doczka.
Proszę, dietetyczny hot dog.
Smacznego, chłopaki i dziewczyny. Uuu, słuchajcie, kurde, jest masakra, nie? <laughs> Krzychu, jak się siedzi? <laughs>
Wesoło.
Wesoło, nie? Pogoda dopisuje. <laughs> Słuchajcie, ale sypie, kurde, to jest normalnie szok, a nie zapowiadało się dzisiaj rano w ogóle. Rano jak byłem z psem, to było spoko w sumie, a... A popatrzcie, co się stało. Kurczę, masakra, no. Chyba nas stąd zaraz pogoni, bo to się robi coraz gorzej. W sumie zaczyna wiać. No i zimno się zaczyna robić, zimno. Krzychu, coś ty do tej zanęty dał tutaj tego. <laughs> Nafujało. My już jesteśmy zwinięci niestety, ale pogoda w ostatnim momencie dała nam tutaj nieźle popalić. Popadało mega śniegiem, powiało. Ech, co z rybek? No z rybek nici, kurczę. Mieliśmy kilka brań w sumie. Ja co jedno branie, które widziałem, Krzychu to samo, a tak to cały czas robaki tylko albo wycyckane, albo pościągane, no i... No i tyle z tego było. Nie jedziemy jeszcze do domu, jedziemy zobaczyć tutaj kilka miejscówek na rzekę Olzę. Na przyszły rok się szykujemy, szukamy sobie jakichś miejsc. Mamy już kilka miejscóweczek na rzece Odrze. Na Wiśle coś mamy? Nie mamy. No ale w sumie chyba głównie rzeka Odra w przyszłym roku.
Na Uldze mamy.
Na Uldze mamy, na tam, wszędzie mamy fajne miejscówki. Jedziemy tutaj też sobie coś znaleźć. Specjalnie zasuwałem do auta <laughs> po aparat, bo zapomniałem, żeby wam pokazać, jak wygląda brzeg po polskiej stronie, a jak wygląda brzeg po czeskiej stronie. No, tutaj mamy P L stronę, a po drugiej stronie Czechy. Zobaczcie, czysty brzeg, droga idzie do końca. Na końcu stoi śmietnik, słupki graniczne i tak to u nich elegancko, kurczę, wygląda. Kolejna miejscówa, którą na pewno odwiedzimy w lato. Nie wiem, czy to po polskiej, czy też po czeskiej stronie, ale na pewno tu przy, przy, przyjdziemy. Niestety, ale z przykrością stwierdzamy, że po polskiej stronie nie ma żadnych konkretnych miejsc. Na rzece Olzie wszystko w cholerę zarośnięte. Zaczęło nam strasznie tutaj wiać. Mam nadzieję, że będzie nas słychać.
No nic, niestety, targamy już do domu. Żegnamy się z wami powoli, nie zapomnijcie pozostawić po sobie jakiegoś śladu. A my widzimy się, <laughs> ale wieje, kurde, masakra. A my widzimy się w niedzielę na kanale Lubię to Wędkarstwo. Do zobaczenia, siemanko.
Siema.